Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was propozycję pracy plastyczno-technicznej. Jeżeli wykonaliście zadania, które wysłałam Wam dzisiaj, to na pewno wiecie, kto będzie bohaterem naszej pracy. Tak, bocian. Słuchajcie, do naszej pracy będziemy potrzebować dwóch rolek po papierze toaletowym, koła wyciętego z tekturki. Ja wycięłam je z tylnej części bloku technicznego, patyczków kosmetycznych albo po prostu zwykłych pędzelków, kleju Wikol najlepiej, ale jeżeli nie macie kleju Wikol, możecie użyć plasteliny i taśmy. Oprócz tego będzie nam potrzebna wykałaczka, biała i brązowa krepina. Jeśli nie macie białej albo brązowej krepiny, to najzwyczajniej będzie można użyć farb do tego, pomalować nasze rolki. Ale do następnego zadania powiem jeszcze, czego będziecie potrzebowali użyć. Będzie nam potrzeba jeszcze płatków kosmetycznych, ziele angielskie, dwie sztuki, białe koła mi zostało z ostatniej naszej pracy origami, czarną kredkę, może być pastelowa, może być zwykła bambino albo ołówkowa, bądź też flamaster. Na początku myślałam sobie o tym, żeby wykorzystać taką tasiemkę czerwoną, bardzo ładną, która by pięknie oddawała nam nogi bocianie, ale pomyślałam, że nie każdy z Was może mieć taką wstążeczkę, dlatego mam prostszy wariant, mianowicie kartka czerwona papieru. Jeśli nie macie kartki czerwonej, można oczywiście białą pokolorować i również z niej wyciąć. Jak widzicie, tutaj macie zaznaczone paseczki, których trzeba będzie ciąć. Druga karteczka jest po to, żeby wykonać bociani dziób, ale o tym za chwilę. Naszą całą pracę zaczynamy od tego, żeby zrobić podstawę, czyli gniazdo bocianie. Żeby wykonać takie gniazdo, potrzebujecie właśnie tej rolki i brązowej krepiny. W pierwszej kolejności jeden fragment tutaj na rolce smarujemy klejem Wikol. Widzicie? Nie musi być jakoś bardzo, bardzo dużo, ponieważ on ma i tak moc wiążącą, więc swobodnie wystarczy tylko pasek. Przykładamy wymierzoną już krepinkę, doklejamy jeden brzeg i dookoła obracamy. Kiedy już dojdziemy tutaj do tej części, gdzie się łączy, bierzemy nadkładkę taką troszeczkę Smarujemy znowu klejem Wikol, tak żeby nam się pięknie przykleiło. Nie martwcie się, jeżeli Wam gdzieś Wikol zostanie na jakiejś części, która będzie na wierzchu, ponieważ on bardzo ładnie wysycha i jest praktycznie niewidoczny. Tak jak to u mnie, widzicie? Wyszło mi troszeczkę poza obszar, a mimo wszystko za chwilę będzie przezroczysty. I teraz posłuchajcie. Odkładamy już naszą krepinkę. Mamy podkładkę, bierzemy tą stroną, która ma być niewidoczna i na niej smarujemy również wikolem. Staramy się zrobić taki kształt koła. Tutaj musi być już dużo tego wikolu, żeby nam się dobrze to przykleiło. Posłuchajcie, jeżeli macie problem z wikolem, to do tego właśnie możecie użyć plastelinki. Można po prostu przykleić plastelinką. Ja sobie troszeczkę pozgarniam, pozgarniam. Przyłożę i na razie odłożę. Jak widzicie, trzyma się, ale niech nabiera mocy. Teraz zajmiemy się już panem Bocianem. Druga rolka właśnie będzie nam służyła do tego, żeby stworzyć bociana. Mamy krepinkę. Weźmiemy tą dłuższą trochę. Nie, może tam wystarczyć. Tak. Posłuchajcie. Robimy dokładnie to samo. Smarujemy taki paseczek i zaczynamy zabawę z owijaniem. Również naklejamy i zawijamy dookoła. Tylko tutaj, kochani, musimy dookoła przynajmniej zrobić dwie rundki, dlatego że zależy nam na tym, żeby był jak najbardziej biały nasz pan bocian. Dojeżdżamy sobie, dojeżdżamy i na sam koniec również smarujemy klejem. O, doklejamy. Tu jeszcze troszeczkę sobie podkleję, bo mi się tutaj nie złożyło dobrze. I tak, to będzie tułów pana Bociana. Teraz posłuchajcie. Pan Bocian gotowy ma tułów. Teraz następna część to będą jego nogi. W związku z tym proszę rodziców, żeby narysowali dokładnie takie kreski na kartce czerwonej. Najlepiej jakby to była tutaj wysokość około 10 cm, żeby te nóżki jednak troszkę były zwisające, długie. I tutaj zadanie dla dzieci. Próbujemy pociąć te nóżki.
Jedna noga gotowa i druga gotowa. Teraz posłuchajcie. Nogi składamy tutaj w taki sposób, żeby utworzyć trochę takie stopy. Wiemy, że trochę bocian ma inaczej ułożone te nogi, że ma odwrotnie kolana, czyli ma z tyłu te kolanka. I teraz od wewnętrznej strony smarujemy sobie klejem. Widzicie, w tej naszej tubie, w naszym tułowiu. Wklejamy jedna noga i druga noga. Oj, uciekłam, widzicie? Czasem i mi wszystko ucieka. Zobaczcie. Taki mamy tułów z nogami. Teraz słuchajcie, pamiętajcie o tym, że nasz bocian będzie w gnieździe. W związku z tym te nogi będziemy musieli trochę posadzić, inaczej by nam się nie utrzymał na tych cienkich nóżkach. Dlatego spójrzcie, zgniatamy do góry. Jedna noga, trzymaj się nogo. O, czekajcie, bo muszę sobie troszeczkę przytrzymać. Mało mamy czasu na to, żeby one sobie tutaj ładnie wyschły. O, druga. I na razie sobie posadzimy. Siedzi sobie tułów bociana z nogami, a my się zajmiemy szyją bocianią. Do tego nam jest potrzebna wykałaczka. Teraz posłuchajcie, tą wykałaczkę musimy rozsmarować trochę niestety, ale inaczej nam nie będzie to się sprawnie trzymało. I kochani, bierzemy sobie teraz bibułkę, która nam gdzieś tutaj została i zwijamy. Widzicie? Zawijamy, zawijamy. Nasze paluszki pracują. Jeśli Wam się rączki pokleją klejem naszym, to po prostu umyjcie je i dopiero wróćcie do zabawy. Myślę, że tyle nam wystarczy. Ja sobie zrobię tutaj troszkę odwrotnie, czyli posmaruję sobie tą część. O, bibułki. I teraz dokleję. To jest nasza szyja. Słuchajcie, do tej szyi dokleimy głowę. A głowa to będzie właśnie nasz wacik kosmetyczny. Dlatego smarujemy sobie tutaj szyję. Naklejamy wacik kosmetyczny. Możecie mi uwierzyć, ale on się będzie naprawdę dobrze trzymał. I teraz pozostało nam dokleić nasze oczy.
Jedno oko, drugie oko. Na razie miejsca. Tutaj zobaczcie, bierzemy ziele angielskie, nakładamy oczy. Oczy są gotowe. I teraz słuchajcie, najtrudniejsza część, czyli dziób bociani. Do tego potrzebujemy troszkę niższej kartki i tutaj macie zaznaczone również paseczki. Też poproszę rodziców o to, żeby to zaznaczyć. Tniemy taki paseczek. Słuchajcie, trzeba tu równo złożyć. Bardzo Was proszę o to, żebyście się postarali. Równiutko składamy. Rodziców też proszę tutaj, żeby pomogli. I zobaczcie, musimy przyciąć właśnie w ten sposób. Tak, żeby powstał nam dziobek. Odcięliśmy sobie taki fragmencik. Zobaczcie. Mamy już kształt dzióbka, widzicie? I teraz zobaczcie, tu na tej linii musimy troszkę przeciąć. Kiedy tak przetniemy, składamy w dół, do środka, tak, nasze tutaj te brzegi i maczamy w kleju Wikol. Tak umoczone w kleju Wikol przykładamy do naszej buzi. Spójrzcie. Tak powstała nam buzia bociania. Jego dziób, główka i szyja. Mamy już gotową tę część. Teraz posłuchajcie, ponieważ zdaję sobie z tego sprawę, że to wszystko musi wyschnąć. Dlatego teraz spróbujemy połączyć nasz tułów z głową. Nie będzie to wcale łatwe, ale my damy radę. Smarujemy klejem tę część, widzicie tutaj. Jeśli będziecie mieć z tym problem, to bardzo Was proszę, żebyście zwrócili się o pomoc do swoich rodziców. Posmarowaliśmy, przyłożyliśmy. Trzyma się, ale ja jeszcze dla bezpieczeństwa, słuchajcie, odłożę na chwilkę. I teraz posłuchajcie, bocian jest prawie gotowy, ale brakuje nam czegoś właśnie. Do tego będzie nam potrzebne koło. Takie koło, jak widzicie, już mam złożone. Pamiętajcie o tym, jak składamy koło. Pokażę to jeszcze raz. Chwytamy za górną część, paluszkami przytrzymujemy. Równiutko przykładamy i rozprasowujemy paluszkiem. Raz w jedną, raz w drugą stronę. Kiedy mamy już takie złożone koło, to po linii przecinamy. Hop! W ten sposób Powstaną nam skrzydła. I teraz słuchajcie, te skrzydła, jak już na pewno wiecie z naszego filmiku, oprócz tego, że są białe, to mają też na samym dole elementy czarne. Piórka białe, czarne <laughs> elementy. Dlatego my sobie pokolorujemy na dole nasze skrzydełka czarnym kolorem. Widzicie, jak to ładnie idzie? Możecie oczywiście, tak jak powiedziałam, użyć zwykłej kredki albo nawet flamastra. Mamy już te nasze pióra. Teraz posłuchajcie, smarujemy od tej strony, która jest niepokolorowana, na samym brzegu. I to ten brzeg, gdzie nie jest również pokolorowany. Widzicie to? I przykładamy do naszego bociana. Jedno skrzydełko jest już gotowe. Bierzemy drugie skrzydełko. Smarujemy również. Pamiętajcie o tym, żeby zachować kierunek odpowiedni. Nawet można trochę więcej tutaj. I również z drugiej strony przykładamy. Spójrzcie. Mamy bociana? Mamy bociana. Troszeczkę nie tutaj. Możemy trochę mu odchylić te nasze skrzydełka, żeby wyglądał jeszcze ładniej. O. Słuchajcie, jest bocian. Gniazdo jest prawie skończone, ale jeszcze nie do końca. Dlatego bierzemy nasze gniazdo. I teraz posłuchajcie, na razie to wygląda jak tylko zwykłe koło, nic poza tym. Dlatego bierzemy jeszcze brązową krepinkę. Ja myślałam na początku, żeby wykorzystać do tego siano, które mam dla świnki, ale wiem, że nie każdy z Was może mieć takie siano w domu. Dlatego biorę krepinkę. I tą krepinkę, słuchajcie, sobie tniemy na drobne kawałeczki. W ten sposób powstanie nam gniazdo. Będzie wyglądało to trochę jak gałązki, z którego właśnie składają się to gniazdo, tak? Tniemy, tniemy, ile wlezie. Słuchajcie, na razie nam się tak wydaje, że to jest tak malutko pocięte, że tego jest tak mało. Ale jeżeli ładnie to zaraz porozrzucamy, to wyjdą nam, zobaczcie. Musimy teraz to wszystko roztrzepać, roztrzepać, roztrzepać. Mamy już tego coraz więcej. Widzicie, jak nam rośnie nasze gniazdko? <laughs> Spójrzcie, mamy już tego naprawdę sporo. Jeszcze ciutkę może dotniemy, żebyśmy mieli tego jak najwięcej. O!
Właśnie. Kiedy mamy już tak pociętą krepinkę, to smarujemy naszą podstawę gniazda klejem. Dobrze wiecie o tym, że żeby przytwierdzić teraz te nasze gniazdko, to musimy mieć tu sporo tego kleju. O, widzicie? Naprawdę gruba warstwa. Można też spróbować zwykłym klejem, ponieważ jest to papier, powinno się ładnie też przykleić. Ale większa pewność, kiedy mamy właśnie. Sypiemy, zobaczcie, tylko i wyłącznie sypiemy te nasze ścineczki. Tutaj na górę myślę, że tu nam jeszcze troszeczkę możemy dołożyć. Gdzie niegdzie. I tak, słuchajcie, powstało nam gniazdo. Wygląda jak gniazdo? No myślę, że już teraz tak. Możecie, od Was tak naprawdę zależy, słuchajcie, ile tych ścinek tu powkładacie, bo to tak naprawdę Wy decydujecie, jakie to Wasze gniazdo ma być. Teraz posłuchajcie. Musimy sprawić, żeby ten bocian siedział na tym gnieździe. Możemy go sobie tak posadzić, ale możemy również go przykleić. Od Was zależy. Jeżeli chcecie, żeby Wasz bocian w międzyczasie wybierał się na wielkie podróże podniebne, to go nie przyklejajcie. Ale jeżeli chcecie, żeby był na stałe przymocowany, również użyjcie kleju. Mój bocian będzie wolnym myślicielem i będzie mógł latać po moim całym pokoju. Czy podobała Wam się nasza praca? Jeżeli tak, to wykonajcie ją koniecznie w domu i przyślijcie do mnie zdjęcia wykonanych prac. Dziękuję Wam bardzo za te zajęcia i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!